Mecz, który może zadecydować o tym, że pojedziemy na finał Ligi Wojewódzkiej. Panowie. No! Siatkarz rozwija się nie od dziś, tylko od 2008 roku. Wszystko to stopniowo się rozwijało. Początki Liga Amatorska w Bełchatowie, później poprzez pomysł nasz wspólny, czyli gminy Drużbice, samych chłopaków, mój, abyśmy zgłosili drużynę do Ligi Wojewódzkiej.
Chłopaki są młodzi, z jakąś tam perspektywą. Myślę, że jakoś sobie będą tam spokojnie radzić. Tak? Większość chłopaków jest tutaj z Bełchatowa, jest z nami też dwóch chłopaków z Łodzi. No, myślę, że fajna ekipa na boisko i poza boiskiem tak samo.
Społeczna Akademia Nauk utożsamia się ze sportem. Cieszę się, że na dzisiejszym spotkaniu jest tak wielu kibiców i widzów. Cieszy również fakt, że to są dzieci ze szkół podstawowych, szkół również gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych, jak również studenci Społecznej Akademii Nauk.
Promocja gminy to jest poprzez siatkarza Drużbice, gdzie osiągają bardzo wiele w tak krótkim czasie, ale to są zasługi tych ludzi, którzy chcą grać, którzy chcą rozwijać swoje pasje.
W pierwszym sezonie zajęliśmy wicemistrzostwo województwa w trzeciej lidze. Pojechaliśmy na półfinał Mistrzostw Polski do Nałęczowa.
Trafił nam się taki bardzo dobry trener, jakim jest pan Paweł Kowalczyk, i on potrafi tych ludzi wokół siebie tak ogarnąć. Ja jestem bardzo zadowolona, jest mi niezmiernie miło, że tacy ludzie trafiają do gminy Drużbice.